Witam was, kochani, bardzo serdecznie, z tej strony Milordzik, a to był synchronizer, czyli coś, co pomaga mi, Hermiona, wstawaj, mm, synchronizować głos w, na, podczas nagrania. Słuchajcie, jest taka sprawa, że musimy, jesteśmy w nowym, wow, ale tu ładnie, jesteśmy w nowym miejscu i musimy... Musimy przeczyścić y, sobie teren do, że tak powiem, życia. Y, no, Hermiona tam została. Jesteś? Jest Hermiona. Y, no i musimy tutaj sprawdzić wszystko, nie? Żeby żadnych śmierciożerców tutaj nie było, ani nikogo. If. Ja bym sobie zmienił bardziej na... Właśnie tutaj. Tutaj co, jakaś jaskinia jest? <gasps> Ale tu ładnie. Mm, mm, mm. E... Słuchajcie, gra po prostu, no, wiadomo, to Harry Potter, nie? Nie każdemu się to może po- podobać. Mi się bardzo podoba, bo ja bardzo lubię Harry'ego Pottera, ale teraz to już twórcy gry przesadzili. Gra jest tak naciągana. W środku... Uuu. W środku, jeżeli... O, jeżeli chodzi o grę, są... Są po prostu tak y, naciągane sytuacje w grze, że po prostu masakra. Uuu. Są po prostu tak naciągane sytuacje w grze, typu piętnaście razy znajdź dwudziestu e, tych uwięzionych e, mieszkańców. No po cholerę robić piętnaście razy to samo, no naprawdę. Bez jaj. Już chyba z czwarty raz y, szukałem y, jakiś tam, miałem uwolnić mieszkańców, nie? Po prostu zażygać się idzie, jeżeli chodzi o monotonię tych misji. A poza tym, y, y, jeżeli raz y, y, zawalicie, to musicie szukać wszystkich sześciu osób od początku, bo się respią w randomowych, w randomowych miejscach, nie? Po prostu mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że druga część, czyli siódma część, yy, część druga, jest zrobiona lepiej, bo jeżeli nie, to no, poważnie się zastanowię, zanim zacznę nagrywać walkthrough z kolejnego, nie? <sighs> Unikaj wież bijących, no, unikaj wież bijących. Znowu powtórka.
Znowu to samo otoczenie. Ja nie mówię, że gra nie jest fajna, bo gra jest fajna, tylko... No niestety, monotonna się robi po pewnym czasie. Oni chcą, żeby gra trwała nie wiadomo ile, a no tak się nie da też. Trzeba być oryginalnym. Trzeba było zrobić jedną grę yy, ze wszystkiego, tak? Z całych dwóch części, a nie <gasps> wyszedł film, wyszedł film, trzeba zrobić z filmu, yy, nieważne jak gównianą grę, ale trzeba zrobić, żeby hajs się zgadzał. No ale tutaj niestety nie chodzi o to, tutaj trzeba chodzi, tutaj chodzi o zadowolenie gracza, którego E A po prostu nie uwzględnia. Dla nich, moim zdaniem, gracze to... No ktoś mało ważny, nie wiem po co oni to robią w ogóle. Ale dobra, skupmy się na... O Jezu, myślałem, że to Dementor. Ja tu byłem. Boże, jak tutaj będą te śmierciożerce, to... Hmm, tu jest znowu... God damn it, głupie pająki! Uciekać! Łanio, bo cię wyprzedzę. Naprawdę, no. Taka ładna, nie? Ej, tu jest wierzba bijąca, uciekaj, Harry, szybko. Szybko, Harry. Biegnij, Harry. Biegnij, biegnij, biegnij za łanią. Biegnij za łanią.
Wracaj!
Przed chwilą co ją przeganiałeś, nie? Ale dałeś się sklepać wierzbie bijącej. No o co ci chodzi, Harry? A to? To nie, to jest zwykłe drzewo. Dobra. Drętwota. Szybko, szybko, bo nam zaraz pająki poodgryzają nogi. Jezus Maria, to jest biało od tych pajęczyn, czy... <coughs> No chyba nie. Impedimenta. F cztery. Dobra. O nie, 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 nie umieraj, Harry. Tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest, Harry, biegnij. Eliksir uzupełniający krew, tak. Confringo. Biegnij. Expulso, Confundus, Impedimenta, Drętwota. Dobra.
Jest, nareszcie jakaś cutscenka. A nie ciągle te pająki, pająki, pająki. Zażygać się idzie. Ale dobra, zamknij na czas cutscenki.
Miecz Gryffindora.
Jezu, że mu nie zimno. A teraz gdzie jest wyjście?
Odbiło ci? Czemu tego nie zdjąłeś? Szedłem za twoim patronusem. Po co tu nurkowałeś, świrze?
To miecz Gryffindora. A Patronus nie był mój.
Serio on nurkował w tym płaszczu?
Ten, kto go wyczarował, chciał dać nam miecz. Musimy zniszczyć medalion. Zrób to.
Co?
To musisz być ty, Ron. Wiem to. Gdy się otworzy, użyj miecza. Zniszcz go. Na trzy.
Zaj fajny mieczek.
Dwa. Trzy.
Widziałem twoje serce.
Załatwimy to na roja. Co to było?
Nie słuchaj tego!
Confringo.
Przez
Confringo!
Jezus Maria, co to jest? Boże święty, ekspulso. <gasps> Nie, co się dzieje? Ja muszę uciekać?
Zrób to, Ron!
Chyba, nie? Boże, rzucają we mnie. <gasps> Oni jakąś jakimś kwasem rzucają. Nie! Odejdźcie ode mnie. Odejdź ode mnie. Odejdź, boginy. F dwa.
Nie słuchaj tego!
Na ciebie choćby spojrzał przy Harry.
Graj, Ron, teraz! Protego!
Nie, nie. Jezus Maria, zaraz zginę, no. A ja je muszę niszczyć.
Twoja matka wyznała, że wolałaby
Jezus Maria.
Teraz!
Aha, y... Ekspulso. Biegnij. No jak ja mam to zrobić?
Nie słuchaj tego!
Widziałem marzenie.
Goddammit. Biegnij, uciekaj. Uciekaj, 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 uciekaj. Nie, jeszcze mi te pająki, kurwa, tutaj wyleciały.
Widziałem twoje serce.
Boże święty, co we mnie strzela? No kurwa! Gdzie to jest teraz? Nie wiem. Coś we mnie strzela jeszcze.
Każdy by wolał Harry'ego. Jesteś przy nim niczym.
Jezus Maria, no po prostu brak mi słów. Sorry, no niestety. Ron, przestań się opierdzielać. Dajesz ciała na całego, ja tutaj umieram. Zaraz normalnie go zabiję, zanim zrobi to to gówno, no. Jezus Maria, on jest rudy, on cię nie rozumie, to jest za tępe, no. Giń ty wężu. No. No. Nareszcie, po prostu... Głupi wąż. Gratuluję. Medal idioty.
Przepraszam.
Dobra, przyjmuję twoje prze- przeprosiny.
Zawsze byłem.
Dziś to nadrobiłeś. Wyciągnąłeś miecz, zniszczyłeś Horcruxa.
I pomyśl. Jeszcze tylko trzy.
Gdy odszedłeś, Hermiona płakała. Chodźmy do obozu. Chcę cię zobaczyć.
Przepraszam, wcale nie chciałem odejść. To Horcrux źle na mnie wpływał. Działał na mnie bardziej niż na ciebie i Hermionę. Miałem dziwne myśli, wszystko pogarszał.
Stary, ty myślisz, że mnie obchodzi, co ty myślisz? Jezus Maria, teraz pewnie będzie bijąca wierzba, pająki, no przecież skąd ja to wiedziałem? Nie, naprawdę, chyba ja przestanę grać w tę grę, bo to jest wkurzające strasznie. Sorry, ale nie, nie będę się z nimi bił, mam to w dupie. Ja dojdę. No nie no, ilu was tu jest? Impedimenta F cztery.
Impedimenta! Impediment! Impediment!
Pomóż Ronowi wrócić, no już idziemy, no. Znaczy ja idę, a to co tam Ron sobie robi, to... No idę, idę, no. Wow, jak uchwyciło ładnie mój profil.
Przepraszam, wcale nie chciałem odejść.
Nie no, na serio, nie, słuchajcie, yy, ja robię przerwę i najwyżej jak zakończę tę serię dzisiaj, to, to wam po prostu powiem, bo to, co się tutaj dzieje, to jest parodia, a nie gra.
Horcrux źle na mnie wpłynął. Działał na mnie bardziej niż na ciebie i Hermionę. Miałem dziwny myśl, wszystko pogarszał. Spałem. W pubie i usłyszałem głos Hermiony i twój. Wymawialiście moje imię.
Cały czas dzieje się to samo i no zobaczymy, może powrócimy do Sniper Elite i to chyba najprawdopodobniej już jutro.
Stryknąłem wygaszaczem i pojawiła się kula światła. Dotknęła mojego serca. Kula wprowadziła mnie tutaj. Gdy usłyszałem głos Hermiony, wiedziałem, że wszystko będzie dobrze.
Spodziewajcie się kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.
Jej głos rozgrzał mnie w środku.
Drop it. Yeah.